Zośka pomaga babci wekować. Zośka dżemy babci robi, tak? Zosiu, Zośka, a co Zofia robi? Z babcią zaprawia. <laughs> Dżemy robi z babcią. <laughs> Zosieńko, ojejku, i ogórki wykuje. Zofia, co ty tam masz? <laughs> Jaka śliczna. A dobry będzie dżemik z jagód? Dobry będzie dżemik z jagód na zimę? Zosiu, smakuje. <laughs> I ogórki będzie też wykowała z dziadkiem. Jaki dobry dżem, pokaż, Zośka. O, jaki dobry, o jaka gospocha jestem. Jaka gospocha.
Zośka!
Halo, mamy dzwoni, szybciutko. Do mamy zadzwoń, wyjść słuchawkę, Zosieńko, no, babcia pomoże. Halo, do mamy zadzwoń. Halo, halo, zrób do mamy. A tata? Tata. Do taty też dzwoni Zosia? A do baby zadzwoni Zofia też? Do baby, halo, halo. Baba odłoży, tak? Halo, halo. Paluszku, paluszku. Szybciej zrób, chodź tu.
Nie tak jak ty myślisz.
Chyba ładnie.